Dobry wieczór Państwu. Siedzę sobie tutaj w restauracji Perła, w, w takich podcieniach. Czytam sobie właśnie książkę pana Janusza Korwin-Mikke U progu wolności. I czytam ją dlatego, że chcę sobie przypomnieć jego starsze teksty, bo ta książka została wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, czyli już kilkanaście lat temu. Ale te teksty, takie felietony z różnych gazet są nadal bardzo aktualne. Napisane są no, niesamowicie ciekawym językiem. Są pełne takich błyskotliwych różnych anegdot, porównań, jakichś wniosków. No i przede wszystkim są celne i, i prawdziwe. No po prostu pewne prognozy, które w tych felietonach są dawane na przeciąg następnych kilku czy kilkunastu lat, no sprawdzają się. Dlaczego czytam, czytam sobie tą książkę? No, raz sobie ją czytam dlatego, że akurat sobie ją kupiłem nie, niedawno. A po drugie dlatego, że trzydziestego sierpnia w Kielcach o godzinie dwudziestej w Domu Rzemiosła pan Janusz Korwin-Mikke będzie na spotkaniu, a w tym samym dniu o siedemnastej w Jędrzejowie. Ja nie pamiętam w tej chwili dokładnie adresów tych dwóch miejsc, ale Państwo mogą sobie je znaleźć na mojej stronie w w w kropka niemagister kropka p l. Tam będą dokładne adresy i godziny tych miejsc. Tak, przypomnę tylko, że to Kielce godzina dwudziesta, Dom Rzemiosła i Jędrzejów godzina siedemnasta. Teraz a, a propos pana Janusza Korwin-Mikke, jego, jego publicystyki, jego działalności w ogóle. Ja tego człowieka niesamowicie podziwiam, dlatego że z taką energią, z jaką on zwalcza socjalizm od kilkudziesięciu lat, no to jest coś niebywałego. On napisał wiele tysięcy artykułów, no ja nie wiem, czy tysięcy, czy może nawet dziesiątków tysięcy. Wszystkie artykuły są napisane bardzo pięknym, lekkim, mądrym i dowcipnym językiem. Prezentują bardzo głęboką wiedzę na, na różne tematy. Tutaj jest mi nawet trochę tak głupio i czuję się taki troszkę upokorzony tą wiedzą pana Janusza Korwin-Mikke, dlatego że ja sam jak byłem młodym człowiekiem, no to, no to byłem uznawany za, taki, za takiego no, dobrego ucznia, no, no coś, no nie będę tam więcej się na ten temat plątał, ale, ale lubiłem się uczyć i, i to było doceniane przez nauczycieli. Ale <laughs> moja wiedza w stosunku do wiedzy pana Janusza Korwin-Mikke to jest jak jeden do, do tysiąca. No po prostu ten człowiek mnie no czasem nawet przygnębia, że tyle zdołał w ciągu swojego życia się nauczyć i, i, i operować tą wiedzą. Ja niestety nie, nie, nie dałem rady. Sporo czasu zmarnowałem na różne, różne głupstwa. Także lubię z tej wiedzy korzystać, lubię tą wiedzą się posiłkować. No i lubię to czytać. Pan Janusz Korwin-Mikke te swoje felietony, które pisze po różnych gazetach, co jakiś czas zbiera w, w, w książki, wydaje je i te książki się bardzo dobrze rozchodzą. I to jest o tyle ciekawe, że one nie mają żadnej reklamy, ani w telewizji, ani w radiu. Wiedzą Państwo, że pana Janusza Korwin-Mikke w tych oficjalnych mediach to prawie w ogóle nie ma. W, te, w telewizji polskiej to się pojawia tylko wtedy, kiedy są wybory.
W Polsacie tam czasami go podobno pokazują, ale ba- bardzo rzadko. Ja nie oglądam tych telewizji, więc nie wiem, ale to tak z, z opinii innych ludzi wiem. W T V N też prawie, prawie nigdy. I on potrafił się przebić. Przebił się dzięki swojej ogromnej pracowitości. On kilka razy w tygodniu, tydzień po tygodniu, przez kilkadziesiąt lat ma różne spotkania w różnych miejscach Polski. A to na, na Wybrzeżu, a to w górach, a to gdzieś tam na, na, na Mazowszu, czy, czy tak jak teraz w Kielcach. W Kielcach będzie już, proszę Państwa, w ciągu ostatniego roku, to będzie chyba, zdaje się, trzeci raz. Także to jest coś niesamowitego. Mimo tego, że na te spotkania jeździ, zabierają mu sporo czasu, to w międzyczasie pisze, pisze felietony, pisze książki. Oprócz tego nagrywa sporo różnych wywiadów do internetu, także jest to człowiek, człowiek orkiestra. No jest to człowiek, proszę Państwa, niesamowity, no i mają Państwo okazję osobiście się o tym przekonać trzydziestego sierpnia. Dziękuję bardzo.